A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa.
Po raz ostatni wracamy na historyczny szlak wyznaczony nam przez zbiór niemieckich negatywów z czasów II wojny światowej, dokumentujący życie okupowanego Rzeszowa. Przypomnijmy, że kolekcję blisko 450 negatywów można oglądać online, wchodząc na stronę Podkarpackiej Biblioteki Cyfrowej. Każde z tych fotografii to swoista lekcja historii i warto poświęcić trochę czasu na porównywanie ówczesnych widoków ze współczesnymi. Zmiany w miejskim pejzażu doskonale obserwuje się z góry. Podobne przeświadczenie mieli również niemieccy żołnierze, wdrapując się na wieżę kościoła Bernardynów pod wezwaniem wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Był maj 1944 roku i Niemcy zaczęli się troszczyć o to, jak w miarę szybko ewakuować się z kierunku wschodniego na zachód. Wyburzono kamienicę Klarneta i szereg mniejszych budynków, doprowadzając dzisiejszą ulicę Sobieskiego aż do klasztoru Bernardynów. I właśnie ten fakt chcieli uwiecznić niemieccy fotografowie. Jak się okazało, nie było to wcale łatwe zadanie. Zbliżenie na nowo powstałe przebicie ulicy Sobieskiego trzeba było zrobić pod kątem, by złapać właściwy kadr. Kolejne fotografie wykonane w tym samym kierunku kadrowane są dużo szerzej, dzięki czemu możemy zobaczyć dawne zabudowania w głębi ulicy Sobieskiego, a także fragment ulicy Grunwaldzkiej z charakterystyczną przerwą w budynkach oświatowych, która zostanie zabudowana dopiero po II wojnie światowej. Przy okazji Niemcy sfotografowali również inne fragmenty panoramy ówczesnego Rzeszowa. To fotografia wykonana w stronę północno-wschodnią. Na pierwszym planie grunty własności klasztoru Bernardynów, tuż za nimi zaplecze ulicy Grunwaldzkiej i nieistniejąca już ulica Hugona Kołłątaja. Trochę wytężając wzrok, a także używając cyfrowego zoomu, dostrzeżemy też dworzec główny i młyn Legięcia, stojący dokładnie w miejscu dzisiejszej galerii handlowej przy ulicy Piłsudskiego. Niemcom udało się również sfotografować panoramę Rzeszowa w stronę południową. Tu rzuca się w oczy budynek poczty przy Moniuszki, inwestycję z czasów rozwoju Centralnego Okręgu Przemysłowego, przerwaną przez wybuch II wojny światowej, dokończyli Niemcy.
3 miesiące po wykonaniu tej fotografii okupanci, uciekając na zachód, usiłowali wysadzić budynek w powietrze. Na szczęście konstrukcja gmachu poczty okazała się bardzo solidna i ładunki wybuchowe nie wyrządziły mu większej krzywdy. Niemieckie fotografie są cennym świadectwem historii miasta, które zapłaciło ogromną cenę za wojenną zawieruchę. Przez 6 lat Rzeszów stracił aż 281 budynków, które albo zostały zniszczone podczas działań wojennych, albo celowo rozebrane na rozkaz Niemców. Dla niewielkiego wtedy Rzeszowa były to rany, których przez wiele lat powojennych nie udało się zabliźnić. Miasto straciło 12 387 mieszkańców. Liczba ta obejmuje ofiary bombardowań we wrześniu 1939 roku, ludobójstwa dokonanego przez Niemców na żydowskich mieszkańcach Rzeszowa, wszystkich tych, którzy zginęli podczas egzekucji w więzieniach i obozach, a także w trakcie walk w lipcu 1944 roku. Była to blisko 1/3 mieszkańców przedwojennego Rzeszowa. Warto i o tym pamiętać, przeglądając niemieckie negatywy.